Witajcie w następnej degustacji. Tym razem powtórka z rozrywki. Znowu mam kolaborację trzech browarów. Staggeringly Good, Brew by Numbers i Yonder. Jest to Pavlova Pastry Sour, 6% alkoholu. W takiej konkurencji South versus North. I już to miałem, prawda? Już to miałem, tylko puszka była czarno-biała. No i co się okazało? Piwo zostało wycofane, bo nie spełniało standardów. Coś im tam nie poszło. Jako że zrobiłem tamtą wersję, pomyślałem sobie, że zrobię też tą nową, ulepszoną wersję. Kolorową już. Także mam praktycznie to samo, te same opowiastki. Przypominam, że mówimy tutaj o smakach takich jak maliny, jagody i marakuja. No, okej. Puszka ładnie wygląda. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to ten kolor. Jest zdecydowanie bardziej intensywny niż w tym pierwszym piwie. Lepiej wygląda, rzeczywiście może dali więcej jagód, bo taki ciemny, brudny troszkę, no taki jagodowy bardziej jest, zdecydowanie. Piana taka różowawa, ale dosyć szybko opadła. Średniej duże pęcherzyki się zrobiły i zdechły. No ale w końcu jest to kwaśne piwo. W aromacie trochę malin. Jest kwaśno. No i tyle można by powiedzieć. No teraz tutaj, że tak powiem, no staram się wyciągnąć gdzieś ten zapach jagód, no ale wiadomo, że jagody nie są aż tak bardzo aromatyczne. One wnoszą kolor zdecydowanie do tego piwa. Ale może gdzieś tam coś tam jest. Natomiast jeśli chodzi o marakuję, to tak nie bardzo. Ale w tej pierwszej wersji było tak samo. Dobra, przejdźmy do smaku. Naprawdę fajnie kwaskowe. Odświeżające zdecydowanie. Przyjemne. Zostaje taki cytrynowy posmak na końcu. No, jest fajnie. No to szukajmy dalej.
Jest takie średnie nasycenie. Przyjemne dosyć. Piwo jest w miarę lekkie, soczyste, no i takie fajne, kwaskowate. Jest trochę malin, ale naprawdę niedużo. Może leciutka marakuja gdzieś chowa się w tej kwaśności. I tyle. Także jest bardziej cytrynowo niż wszystko inne. Jest to przyjemne piwo, ładnie się je pije. Ale gdzie ta Pawlowa? Gdzie te bezy? Nie wiem, bo ono jest soczyste, odświeżające, kwaśne. No to gdzie to ciasto? To jest Pavlova Pastry Sour. Sour jest, ale ani Pawlowa, ani pastry. No i te smaki wymienione na etykiecie, no też tak jakoś słabo się pokazują. Czyli tutaj nie ma jakiejś wielkiej poprawy w stosunku do pierwszej wersji. Natomiast ta kwaśność jest zdecydowanie ulepszona. Jest to lepsze piwo, ale ciągle niedorównujące, że tak powiem, nazwie. To nie jest Pavlova Pastry. To nie ma żadnych smaków. Pavlova Pastry. Także, no cóż, piwo i tak już jest wycofywane, ze względu na to, że nowa zmiana <laughs> jest w Tesco, jest to piwo już kupiłem z przecen, Reduce to Clear, także, no ale stwierdziłem, że zredukowana cena, skuszę się i zrobię drugie wideo z tego samego piwa, teoretycznie, z wersji drugiej tego piwa. Także się wydaje, że jako takie piwo na lato, odświeżające, ładnie schłodzone, ono jest dobre. Natomiast nie ma nic wspólnego z Pavlova Pastry. Sour tak, jest fajnie. Ale Pavlova Pastry nie bardzo. Cóż, mam nadzieję, że ta druga recenzja się Wam podoba. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, także będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No i oczywiście komentujcie. Wasze zdrowie. Cheers.